Wybudowaliśmy hawirę, a raczej szkielet tej hawiry. Dom jest na kurzej nóżce. Tutaj są widoki z tego domu. Zebrać trochę więcej drzew i pozamieniać te materiały, żeby ten dom jakoś wyglądał. Gdyż nie powiem, że nie wygląda on tak, jakbym chciał dokładnie z zewnątrz, bo wygląda... Pyk, proszę. Tak. Dlatego, co ja tu chcę zrobić? Chcę z lewej platforma wiertnicza? Nie, nie przesadzaj. Wydaje mi się, że nigdy. Taką, taką jak na serwerach, te gildii. I kopałem w pewnym miejscu obsydian i potem... Nie, stop! Bo nie słyszę swoich myśli. Tu gdzieś obsydian był kopany. Nie! Kurwa! Miałem wszystko tam. Kordy mogę sprawdzić? Nie mogę sprawdzić kordów. Nie wpadło to do lawy? Ale skurwiel. Mówiłem, nie chcę tej muzyki i tego jebanego requesta, bo nie słyszałem nic. Akurat zaltabowałem. Tu, wyle- tu jest na pewno moja stopa postała. Fu! Bo tu widzę wy... Do boju. Aż... Cały exp. Kurwa stracony! Chryste! trzydziesty poziom miałem. A chciałem grać na hardkorze dzisiaj. Miałem myśl, żeby zrezygnować i zagrać na hardkorze na Nowym Świecie. Ale to... No dobrze, że się to nie stało, bo jakby się to wydarzyło na hardkorze, to poleciałaby pięść w monitor, wydaje mi się. Tiltująca ta gra jest, wbrew pozorom. Gra dla dzieciaczków, a tiltuje bardziej niż... Czasami tiltuje, rzecz jasna. Kilof, czyli potrzebujemy trzydzieści diamentów, czyli potrzebujemy jeszcze trzy diamenty. Uff, no braku, braknie nam trzech. Kurwa. A dwadzieścia cztery, tak? Nie! Dobra, powrót do domu. Już nie chcę ryzykować. Jebać to. Popatrz się, no a gdzie patrzę? Tepnie się, nie wytrzymuję już, trzęsie go. Chodź tu, wiem, że chcesz. To jest twój fetysz, jak ktoś na ciebie patrzy i wtedy do takich ludzi... Uuu, poje... Jezus Maria. Nie spodziewałem się, powiem wam. <laughs> Pojebane. Bo nie wiem, czy... Co ty pierdolisz? Gra mi skraszowała. Wy, bez żartów mówię. Wystąpił nieoczekiwany problem i gra uległa awarii. Przepraszamy za niedogodności. Mam nadzieję, że mnie nie wywaliło i nie umarłem w wodzie, bo jeżeli się to stało, to się zezłoszczę ekstremalnie. Jak tylko się da. Play selected world. Proszę. To będzie nie, nie fair. Rozumiem umrzeć z własnej winy, ale to nie...
Ale musi mieć trójząb. Aha, czyli z tych rzucanych. No to wam powiem, nie zrobimy tego. One są pojebane, te rzucane. One zadają strasznie dużo obrażeń, dają mnogo... Czemu ja tarczy nie ubiorę na nie? Co jest? Ubierz tarczę. No. No i teraz, tylko... Problem jest taki, że ja już ich nie widzę. No. Jeden zombiak przy Atlantydzie się zrespił. Dla dzieciaczków Atlantyda jakaś widzę. Ty no kurwa, nie wiem. Chyba musimy wrócić. To niezłe drzwi. Co? On nie wie. C, co jest kurwa? Drzwi zostawiłem gdzieś, tak? No ale to co to za problem? Mogę sobie zaraz nowe zrobić. O ja pierdol. O Jezusku, <laughs> przenajświętszy. Jest jak jest. <laughs> Czy dziś będzie kończona gra? Mam nadzieję. Ha. O nie! Kurwa! Szmato! Nie uciekajcie, kus. Zaraz dobuduję. Dobra, jak najszybciej to trzeba zatamować, bo zaraz są wszystkie kus kuski. O kurwa. Ha! Trzcina też chyba. Um... Bób. <laughs> Ale się pięknie skombowało, szkoda, że nie poleciało dalej. O, i teraz portal z obsydianu. Jak się to robiło? I zapalniczkę do tego też pod, pamiętam, że potrzebowałem. To się podpalało jakoś. I na kwarc pójdziemy ekspić. Portal do netheru z obsydianu. Balkon fajniejszy niż dom? Nie wiem, czy zauważyłeś celowe rozgraniczenie dokładnie w łączeniu drzwi rodzaju drewna. To wygląda jak artyzm na najwyższym poziomie. trzy na trzy na ziemi? To znaczy co? Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Taki prostokąt. Kwad. Tak? Nie? To tak czy nie? A, zrobię może z drewna i będzie lepiej, właśnie. Coś takiego, nie? O.
Tak? Czy jeszcze wyższe? <laughs> Nie piszcie X D, tylko mi odpowiedzcie, czy wyższe, czy nie. Jak chcesz wejść? Nie wiem, stary. Cztery do góry. Czyli... Czyli to jest dobrze, póki co, tak? I teraz raz, dwa, trzy, cztery. I teraz raz, dwa, trzy. Tak chyba, nie? Czy jeszcze jedno szersze? Tak? Tak? Jeszcze jedno szersze chyba. Tak, nie? Coś takiego. Git? Miętus pisze tak, ufam Miętusowi. Jeszcze jeden wyżej musisz. A ile to jest? dwa, cztery, sześć, siedem, osiem. Jak wyższe, kurwa? Jeszcze wyższe? Miętus mówi, że jest git. Miętus jest git? Miętus pisze, że jest git. Dobra, lecimy. No to tak, po maluńku. No i co? Chyba sztos, nie? I teraz podpalamy. Ta sztos. No ale powinno zadziałać, no co? Dobra.
Smile.
Tu. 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 I tu. Czekajcie, coś się odjebałem znowu złego, co? Czy nie? Bo kurwa już nie wiem. O chuj, sekundy.
Na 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 na.
Tak! Chyba tak. Podpalamy.
Kurwa Witek, kocham cię, ale na miłość boską, powiedz, że z tym portalem to trollowałeś X D.
Nie, po prostu nie grałem w Minecrafta dwa lata, jak nie więcej. Płoń! Klap, pipo, weź łóżko. Nie, pamiętam, że łóżko wybuchało w netherze. Czemu mnie bejtujecie? Dobra, podejście numer dwa. A ja ja pluję.
Nie pierdol! Dobra, jak to się robiło? Mam to i to się... Jest! Kurwa! Dobrze, płyta, żeś mi to poradził. Jakbyś mi nie poradził, to bym utknął. Byłby koniec gry. Dla mnie. Czekajcie, a czy jak zrestartuję portal, czyli zniszczę na przykład jeden klocek obsydianowy i postawię go na nowo i podpalę, to nie da mi w R N G na nowym terenie? Nie zadziała to tak? Tak? No to czemu mi wcześniej nie powie... Nie powiedzieliście? To ja już to robię. To to jest waste czasu. To jazda. To?
Solo duo trio.
D.
Albo weź oddziały.
Lecimy.
A jeśli się spóźnisz w zostawieniu łapki, to nic się nie stanie.
No kurwa, rzeczywiście. Sprawdź miecz. No miecz patrzyłem. Sharpness jest na mieczu chyba. Ty, co jest? Kurwa! Ha, szmato. To są smoki, czy co to kurwa jest? Ale łatwiutko, ja się przestraszyłem jak nigdy wam powiem. O! Kurwa! Siodełko! Ha! Jak go nazywamy?
P P G.
Czyżby? Pepega? K jeden dis? Kurwa pieczona! Baby powder? Nie jestem pewny, czy chcę, żeby mój horror się nazywał, żeby mój osioł się nazywał jak smutna sytuacja. Feud dwa? Albo tak. Lepsza wersja, bo ze skrzynią. Proszę. dwadzieścia poziomów ponoć dropi z tego, tak? Dostał. Kurwa. Cały level chyba dropnął z tego. Dobra, fortunka trójka. Bierzemy. Myk! Co? Ale to jebane, co jest?
W tym sezonie Arsenal i tak będzie czwarty.
Co jest? cztery trzy trzy first try.
Bartuś, to nie jest ten sezon B T W Karol, rucham ci mamę Gucci Mams.
Najlepszy kilo w grze.
Jaka jest na to szansa? Czemu w slotcach nie mam takiego szczęścia? Jezus Mario. I to jest jeszcze szybko bije, tak? To jest ten kill off. Co napiernicza szybciutko. pięćdziesiąt procent? Nie pięćdziesiąt procent. To nie tak działa. Jeszcze mending musisz znaleźć, jesteś ustawiony. Co to jest? Co? Przestań, kurwa! Co to było? Herobrine? O kurwa. Odbijamy w lewo. Nie wiem, jak ja wyjdę stąd wam po... O, kurwa! O krok! Ja już szedłem do przodu. Dobra, ostrożnie. Wyskakujemy. Jazda, szmatników. Co jest, kurwa? Ej! Nie mów, że to mnie zabije. Do końca to leci? Nie, proszę, kurwa, nie!
Tak na serio to po prostu śpij pepegu.
W ostatnim momencie, Chryste Panie.